Witam. Ten akumulator ma za sobą jeden rok eksploatacji. Jego parametry elektryczne są idealne, a rezystancja wewnętrzna nawet lepsza od nowego. Przechodzi również test opornicą, co wam zaraz pokażę. Ale ja już wiem, że ten akumulator ma duży problem. Oglądajcie, to zobaczycie. Bardzo ładnie trzyma. 10,80. Tak. Zobaczcie. Nawet idzie, napięcie idzie do góry. Nic tu nie wskazuje, że jakiś jest problem. Tak? To jest ten sam akumulator. O. Wszystko jest idealne. Teraz zapraszam na test pojemności. Mam pierwszy taki przypadek w karierze. Klient przyniósł akumulator na reklamację, roczny. Sprawdzam parametry elektryczne idealne. Sprawdzam akumulator pod obciążeniem, jest ok. Postanowiłem ten akumulator rozładować. Okazało się, że jego realna pojemność to około 20 Ah na 95 Ah. Jak dla mnie ten akumulator musi mieć uszkodzoną celę. Idzie na reklamację do dystrybutora. Byłaby to tak naprawdę pierwsza zasadna reklamacja Yuasy od 3 lat sprzedaży. Wnioski. Reklamacja zasadna. Dystrybutor stwierdził w dwóch celach uszkodzenie. Klient otrzymał nowy akumulator. Akumulator pracował w sanitarce pogotowia ratunkowego. Pracował 24 godziny na dobę, więc łatwo nie miał. Wysiadł w 364 dniu, więc został do końca gwarancji jeden dzień. Teraz najważniejsze. Testery elektroniczne, jak również opornica, nie gwarantują nam prawidłowej weryfikacji akumulatora. Dopiero rozładowanie daje pewność co do stanu akumulatora, czyli na przykład rozładowalnica. Grunt to współpracować z uczciwymi dystrybutorami i mieć czyste sumienie, kosztem nawet mniejszych zarobków. Dzięki, pozdrawiam.